Na czerwonym dywanie wszystko lśni, błysk fleszy, perfekcyjne uśmiechy i nienaganne kreacje. Za kulisami jednak bywa zupełnie inaczej. Wielki sukces, presja sławy i nieustanne życie w blasku reflektorów potrafią odcisnąć piętno nawet na największych ikonach kina. Niektórzy z nich przez długi czas ukrywali swój problem z alkoholem, inni zupełnie się z nim nie kryli, wplatając go w swój publiczny wizerunek. Elizabeth Taylor to brytyjska i amerykańska aktorka, producentka filmowa i działaczka humanitarna. Znana ze swojej niezwykłej urody i talentu, Taylor poza ekranem często doświadczała dramatów godnych jej filmowych ról. Problemy z używkami stały się szczególnie widoczne po jej rozwodzie z senatorem Johnem Warnerem w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku. Jej syn, Christopher Wilding, wspominał, że choć matka rzeczywiście cierpiała na poważne bóle pleców i miała medyczne wskazania do zażywania leków przeciwbólowych, to ich ilość zaczęła wymykać się spod kontroli. Zaniepokojeni bliscy zorganizowali trudną interwencję. Taylor była zaskoczona, ale poruszona szczerością rodziny. Zgodziła się na leczenie w klinice Betty Ford, stając się pierwszą gwiazdą, która otwarcie podjęła tam terapię odwykową. W czasie pobytu uczestniczyła w terapii, dzieliła pokój z nieznajomą i wykonywała codzienne obowiązki. Były to dla niej zupełnie nowe doświadczenia. Jej otwartość w mówieniu o nałogu była przełomowa i pomogła przełamać społeczne tabu wokół leczenia uzależnień. Jednak jej walka z uzależnieniem nie ograniczała się do tego jednego epizodu. Przez całe życie Taylor zmagała się z alkoholizmem i uzależnieniem od leków, co prowadziło do wielu hospitalizacji i poważnych problemów zdrowotnych. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku przyznała, że była uzależniona od środków nasennych i przeciwbólowych przez trzydzieści pięć lat, co skłoniło ją do ponownego leczenia w ośrodku Betty Ford. Wróciła tam również w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku na kolejny odwyk. Uzależnienie wpływało także na jej życie zawodowe. W późniejszych latach jej publiczne wystąpienia budziły niepokój. Czasem pojawiały się podejrzenia, że była pod wpływem alkoholu. Szczególnie głośnym echem odbiło się jej zachowanie podczas wręczania nagrody na Złotych Globach w dwa tysiące pierwszym roku, kiedy to pojawiły się pytania o jej trzeźwość. Judy Garland to amerykańska piosenkarka i aktorka, tancerka i artystka wodewilowa. Urodzona jako Frances Ethel Gumm dziesiątego czerwca tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku w Grand Rapids w stanie Minnesota, Garland rozpoczęła karierę już jako dziecko.
Już jako nastolatka została wciągnięta w uzależnienie od leków na receptę, mających pomóc jej zachować energię i utrzymać niską wagę. Producenci z M G M zdeterminowani, by zachować jej młodzieńczy wygląd i zdolność do pracy w nieludzkim tempie, podawali jej amfetaminę na pobudzenie i barbiturany na sen. Takie leczenie szybko doprowadziło do uzależnienia, które prześladowało ją przez całe życie. Co więcej, to jej własna matka, według relacji, miała być pierwszą osobą, która podała jej te środki. Z wiekiem problemy Garland tylko się pogłębiały. Jeszcze przed trzydziestką była już uzależniona zarówno od alkoholu, jak i leków. W czasach, gdy uzależnienie postrzegano raczej jako moralną słabość niż chorobę, Garland była stygmatyzowana, a jej życie zawodowe zaczęło się sypać. Często opuszczała plany filmowe, miała problemy z utrzymaniem ról, a jej niestabilne zachowanie prowadziło do zawieszeń i konfliktów z wytwórnią. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku M G M rozwiązało z nią kontrakt. W tym okresie próbowała odebrać sobie życie i wielokrotnie trafiała do szpitala. Jej depresja się pogłębiała. Pomimo ogromnych problemów, Garland zdołała wskrzesić swoją karierę poprzez występy koncertowe, które pokazywały jej nieprzeciętny talent wokalny. Jej występ w Carnegie Hall w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku przeszedł do historii i przyniósł jej nagrodę Grammy za album roku. Jednak ciągła presja, uzależnienia i fizyczne wycieńczenie coraz bardziej niszczyły jej organizm. Często widywano ją pijaną przed i po koncertach, co tylko pogarszało jej stan zdrowia. W ostatnich latach życia Garland była w coraz gorszym stanie. Nadal koncertowała, choć rzadziej i coraz bardziej nieprzewidywalnie. Często odwoływała występy, jej reputacja podupadała. dwudziestego drugiego czerwca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku, w wieku czterdziestu siedmiu lat, została znaleziona martwa w swoim domu w Londynie. Sekcja zwłok wykazała, że zmarła w wyniku przypadkowego przedawkowania barbituranów. Tragiczny koniec życia pełnego bólu i zmagań. Drew Barrymore to amerykańska aktorka, reżyserka, modelka i producentka filmowa. Urodziła się dwudziestego drugiego lutego tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku w Culver City w Kalifornii, w słynnej aktorskiej rodzinie Barrymore'ów. Drew rozpoczęła karierę aktorską niemal natychmiast po narodzinach. Już jako niemowlę wystąpiła w reklamie karmy dla psów, a w wieku czterech lat pojawiła się w filmie science fiction Altered States.
Jednak za blaskiem sławy kryła się mroczna rzeczywistość. Wychowanie Drew było dalekie od normalności. Jej ojciec, John Drew Barrymore, zmagał się z alkoholizmem. Problemem, który miał ogromny wpływ również na życie Drew. Jej matka, Jaid Barrymore, zabierała córkę na hollywoodzkie imprezy, gdzie Drew miała kontakt z dorosłym światem, na który nie była gotowa. W wieku dziewięciu lat zaczęła pić alkohol, w wieku dziesięciu palić marihuanę, a w wieku dwunastu zażywać kokainę. W wieku trzynastu lat trafiła na odwyk, a niedługo potem podjęła próbę samobójczą i znów znalazła się w ośrodku leczenia uzależnień. W wieku czternastu lat postanowiła się usamodzielnić i prawnie odseparowała się od rodziców, co dało jej niezależność, ale także zmusiło do samotnego mierzenia się z dorosłością. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku wydała autobiografię Little Girl Lost, w której szczerze opisała swoje dramatyczne doświadczenia z dzieciństwa. Po rozwodzie z konsultantem sztuki Willem Kopelmanem w dwa tysiące szesnastym roku, ojcem jej dwóch córek, Drew zaczęła znów nadużywać alkoholu. Jej picie wpływało negatywnie na relacje i życie zawodowe. W sierpniu dwa tysiące dziewiętnastego roku, po nagraniu pilotażowego odcinka swojego talk show The Drew Barrymore Show, postanowiła całkowicie zerwać z alkoholem. Zrozumiała, że jeśli chce prowadzić program i być dobrą matką, musi być w pełni świadoma i zdrowa. Charlie Sheen to amerykański aktor filmowy i telewizyjny, reżyser, producent filmowy i scenarzysta. Urodzony jako Carlos Irwin Estevez trzeciego września tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku, Sheen zrobił zawrotną karierę, której towarzyszyły liczne wzloty i upadki. Zdobył sławę dzięki rolom w takich filmach jak Pluton i Wall Street. Problemy Sheena z używkami i alkoholem były szeroko relacjonowane przez media. W październiku dwa tysiące dziesiątego roku został znaleziony nagi i pod wpływem alkoholu w zdemolowanym apartamencie hotelu Plaza w Nowym Jorku. Incydent ten odbił się szerokim echem w mediach, ukazując skalę jego uzależnienia. W lipcu dwa tysiące czternastego roku do sieci trafiło nagranie, na którym Sheen, będąc pijanym, wita się z fanami przy okienku Taco Bell, otwarcie przyznając: Wybaczcie, jestem totalnie nawalony. Problemy z alkoholem i narkotykami miały poważne konsekwencje dla jego życia osobistego i zawodowego.
W dwa tysiące jedenastym roku został zwolniony z obsady dwóch i pół po serii kontrowersyjnych wypowiedzi na temat twórcy serialu Chucka Lorre'a oraz po licznych aktach dziwacznego zachowania. Sam Sheen porównał kiedyś swoje uzależnienie do opętania przez demony, przyznając, że substancje miały nad nim pełną kontrolę. W ostatnich latach aktor poczynił jednak znaczące postępy na drodze do trzeźwości. W grudniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku świętował prawie sześć lat bez alkoholu, przyznając, że decyzję o rzuceniu picia podjął z potrzeby stabilizacji i bardziej satysfakcjonującego życia. Przemiana ta pozytywnie wpłynęła zarówno na jego kondycję psychiczną, jak i na relacje zawodowe. W grudniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Sheen ponownie współpracował z Chuckiem Lorrem przy serialu komediowym Bookie platformy Max, wcielając się w satyryczną wersję samego siebie. Robert Downey junior to amerykański aktor filmowy i telewizyjny, producent filmowy, scenarzysta, autor tekstów piosenek, komik i piosenkarz. Urodzony w rodzinie, w której substancje odurzające były na porządku dziennym, Downey już w wieku sześciu lat został po raz pierwszy poczęstowany marihuaną przez swojego ojca. Sam Downey później określał ten gest jako nieudolną próbę okazania miłości. Tak wczesna styczność z narkotykami doprowadziła do długotrwałej walki z uzależnieniem, która towarzyszyła mu przez dziesięciolecia. W połowie lat dziewięćdziesiątych Downey zdobywał coraz większe uznanie, między innymi za rolę Charlie'ego Chaplina w filmie Chaplin, która przyniosła mu nominację do Oscara. Jednak jego życie prywatne pogrążało się w chaosie z powodu narastającego uzależnienia. W czerwcu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku został aresztowany za posiadanie heroiny, kokainy i niezarejestrowanej broni podczas jazdy samochodem pod wpływem. Miesiąc później, będąc pod wpływem narkotyków, włamał się do domu sąsiadów i zasnął w dziecięcej sypialni. Wydarzenie to trafiło na pierwsze strony gazet. Pomimo licznych prób leczenia i odwyków, Downey nie potrafił zerwać z nałogiem, co skutkowało kolejnymi aresztowaniami i wyrokami. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, po tym jak nie stawił się na obowiązkowym teście narkotykowym, został skazany na trzy lata więzienia, z czego odsiedział prawie rok. Jego uzależnienie sprawiło, że stał się niemal całkowicie bezrobotny w Hollywood. Reżyserzy i producenci bali się go zatrudniać ze względu na jego niestabilność i koszty ubezpieczenia. Prawdziwy przełom nastąpił w dwa tysiące trzecim roku, kiedy Downey postanowił na poważnie zawalczyć o swoje życie. Duży wpływ miała na to jego przyszła żona, Susan Levin, którą poślubił w dwa tysiące piątym roku. W procesie trzeźwienia pomogły mu także praktyki duchowe i fizyczne, takie jak joga, medytacja czy Wing Chun.
Od lipca dwa tysiące trzeciego roku Robert Downey junior utrzymuje trzeźwość, a jego kariera przeżyła spektakularny renesans. Ben Affleck to amerykański aktor, reżyser, producent filmowy, scenarzysta i filantrop. Jego zmagania z uzależnieniem od alkoholu były równie publiczne, co jego osiągnięcia filmowe. Dorastał w rodzinie, w której alkoholizm był obecny. Jego ojciec i inni krewni również zmagali się z nałogiem. Już jako dziecko uczęszczał na spotkania Al-Anon, wspierające rodziny osób uzależnionych. Problemy Afflecka z alkoholem ujawniły się na wczesnym etapie kariery. W dwa tysiące pierwszym roku po raz pierwszy trafił na odwyk, przyznając, że musi zmierzyć się ze swoim uzależnieniem. Przez pewien czas utrzymywał trzeźwość, jednak doszło do nawrotów. W dwa tysiące siedemnastym i dwa tysiące osiemnastym roku ponownie poddawał się leczeniu. Jego życie prywatne, zwłaszcza małżeństwo z aktorką Jennifer Garner, również zostało dotknięte przez jego uzależnienie. Para, która ma troje dzieci, rozwiodła się w dwa tysiące osiemnastym roku. Affleck otwarcie mówił, że poczucie uwięzienia w związku przyczyniło się do pogłębienia jego problemów z alkoholem. Szczególnie trudnym okresem był dla niego rok dwa tysiące szesnasty i pracę na planie filmu Tagu Liga Sprawiedliwości. Opisał ten czas jako koszmar, przyznając, że zbyt dużo pił podczas produkcji, co skłoniło go do przemyśleń na temat swojej kariery. W dwa tysiące dwudziestym roku zagrał w filmie Droga powrotna, wcielając się w postać zmagającą się z alkoholizmem. Affleck wielokrotnie podkreślał, że rola ta miała dla niego głęboki wymiar osobisty i była w pewnym sensie formą oczyszczenia. Gary Oldman to brytyjski aktor, scenarzysta i producent filmowy, laureat Oscara za najlepszą pierwszoplanową rolę w filmie Czas mroku. Oldman porzucił szkołę w wieku szesnastu lat i podejmował się różnych prac, zanim zdecydował się na karierę aktorską. Ukończył Rose Bruford College of Theatre and Performance w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku z dyplomem aktorskim. Swoją karierę zaczynał w teatrze, gdzie zdobywał uznanie, między innymi za rolę w sztuce The Pope's Wedding, która przyniosła mu nagrodę Fringe dla najlepszego debiutanta. Jego przejście do kina okazało się przełomowe. Zwrócił na siebie uwagę rolą Sida Viciousa, basisty zespołu Sex Pistols, w filmie Sid i Nancy.
Jednak mimo sukcesów zawodowych Oldman zmagał się z poważnym problemem alkoholowym. Otwarcie przyznawał, że jego picie wymknęło się spod kontroli. Potrafił wypijać dwie butelki wódki dziennie, przedkładając alkohol nad rodzinę i karierę. W szczerym wywiadzie wyznał: wypijałem dwie butelki wódki dziennie. Zmierzałem ku śmierci i kiedy osiągasz ten punkt, musisz dokonać wyboru. Przełomem był jego areszt w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku za jazdę pod wpływem alkoholu, który skłonił go do podjęcia leczenia odwykowego. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku pozostaje trzeźwy i wielokrotnie podkreślał, że to właśnie wspólnoty, takie jak anonimowi alkoholicy, pomogły mu wyjść z nałogu. Wspominając tamte czasy mówił: pociłem się wódką, alkohol staje się częścią ciebie, rano miałem czarny język. John Goodman to amerykański aktor i komik, którego niezwykła kariera przeplatała się z długoletnią walką z alkoholizmem. Problemy Goodmana z alkoholem rozpoczęły się już na początku jego kariery. Presja związana z nagłą sławą oraz intensywna uwaga mediów sprawiły, że zaczął szukać ukojenia w alkoholu. Często pił na planie Roseanne, sądząc, że ukrywa swój problem. W rzeczywistości jego niewyraźna mowa i zaczerwieniona twarz zdradzały prawdę. Sam przyznał: myślałem, że oszukuję ludzi. Wyglądałem po prostu jak znak stopu. Punkt zwrotny nastąpił po weekendzie intensywnego picia, który zbiegł się z jego pierwszą wygraną nagrodą Emmy. Goodman opuścił próbę z powodu upojenia alkoholowego i zrozumiał, że potrzebuje pomocy. Dzięki wsparciu żony trafił w dwa tysiące siódmym roku do ośrodka leczenia uzależnień i od tamtej pory pozostaje trzeźwy. Trzeźwość przyniosła mu ogromne zmiany na lepsze. Zaczął prowadzić zdrowszy tryb życia, regularnie ćwiczyć i stosować dietę śródziemnomorską. Te zmiany zaowocowały spektakularną utratą wagi. Do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku schudł ponad dziewięćdziesiąt kilogramów. Szczególną rolę odegrał w jego życiu boks, który, jak sam mówi, pomaga mu nie tylko fizycznie, ale i emocjonalnie. To terapia. Pomaga się skupić i wzmacnia zarówno ciało, jak i ducha. Johnny Depp to amerykański aktor, producent filmowy i muzyk, znany z charakterystycznych ról w filmach takich jak Piraci z Karaibów, Edward Nożycoręki czy Charlie i Fabryka Czekolady. W wywiadzie z dwa tysiące piątego roku dla Rolling Stone Depp przyznał: przez lata się trułem. Byłem w tym bardzo, bardzo dobry.
Narkotyki i alkohol były dla niego sposobem na znieczulenie bólu, zarówno tego wyniesionego z dzieciństwa, jak i tego wynikającego z presji sławy. W latach dziewięćdziesiątych jego problemy z używkami regularnie trafiały na pierwsze strony gazet. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku został aresztowany za zdemolowanie pokoju hotelowego w Nowym Jorku. Incydent miał miejsce po kłótni z ówczesną partnerką, modelką Kate Moss. Świadkowie twierdzili, że Depp był wtedy pod wpływem alkoholu. Byli partnerzy aktora również komentowali jego problemy z alkoholem. Aktorka Ellen Barkin zeznała w sądzie, że Depp często był pijany i opowiedziała o sytuacji, w której rzucił w jej kierunku butelką wina podczas kłótni. Również na planie filmowym jego uzależnienie bywało problemem. Podczas zdjęć do filmu Piraci z Karaibów Zemsta Salazara w dwa tysiące piętnastym roku pojawiły się doniesienia o jego chronicznych spóźnieniach i nietrzeźwości, co paraliżowało produkcję. Szerokim echem odbiły się też procesy sądowe z byłą żoną Amber Heard, w trakcie których opinia publiczna dowiedziała się więcej o jego wieloletnich problemach z alkoholem i narkotykami. Heard oskarżała Deppa o przemoc fizyczną i psychiczną, która, jak twierdziła, nasilała się, gdy był pod wpływem. Sam Depp przyznał w sądzie, że sięgał po używki, by znieczulić to, co siedzi w środku człowieka, który przeszedł przez traumę. Pomimo prób leczenia i okresów trzeźwości, relacja Deppa z alkoholem wciąż wydaje się skomplikowana. W sierpniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku był widziany w jednym z barów na Bahamach, gdzie z uśmiechem degustował drinki i rozmawiał z gośćmi, co sugeruje, że alkohol wciąż jest obecny w jego życiu. Matthew Langford Perry to amerykańsko-kanadyjski aktor, występował między innymi w roli Chandlera Binga w sitcomie N B C Przyjaciele. Jego życie prywatne jednak mocno odbiegało od komediowego wizerunku, jaki prezentował na ekranie. Perry od młodych lat zmagał się z uzależnieniem od alkoholu. Pierwszy raz sięgnął po alkohol w wieku czternastu lat, a wkrótce potem popadł w poważne uzależnienie, które towarzyszyło mu przez większość życia. W trakcie kręcenia Przyjaciół jego problemy z używkami stawały się coraz bardziej widoczne. Sam przyznał, że jego koleżanka z planu Jennifer Aniston zwróciła mu uwagę, mówiąc: czujemy to, zapach alkoholu, co było dla niego momentem przełomowym, uświadamiającym mu skalę problemu. W pewnym momencie Perry przyjmował nawet do pięćdziesięciu pięciu tabletek Vicodinu dziennie, co doprowadziło do poważnych wahań wagi oraz problemów zdrowotnych, w tym zapalenia trzustki.
Mimo licznych prób wyjścia z nałogu, przeszedł aż piętnaście terapii odwykowych i wydał około dziewięć milionów dolarów na leczenie. Jego walka z uzależnieniem była nieustanna. W wywiadach przyznawał, że nie pamięta kręcenia kilku sezonów Przyjaciół z powodu ciągłego odurzenia. W późniejszych latach życia stał się aktywistą na rzecz osób walczących z uzależnieniami. Swoją dawną posiadłość w Malibu przekształcił w dom trzeźwości dla mężczyzn, a także działał na rzecz reformy systemu prawnego, promując leczenie zamiast karania osób uzależnionych. Matthew Perry zmarł tragicznie dwudziestego ósmego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w wieku pięćdziesięciu czterech lat.